Powrót Ricka nie pomógł ziemskiemu zespołowi.
Rany, które odniósł w pierwszym wyścigu, okazały się poważniejsze niż myśleliśmy.
Rick Thunderbolt, mistrz gwiezdnych wyścigów, już nigdy nie będzie latał.
Na fotel pilota wraca młoda Molly.
Jest dobra wiadomość
Molly wygrała swój czwarty wyścig.
i zła wiadomość.
Przysparza nam tyle pracy, że nieprędko zobaczymy światło dzienne.
OBAN Star Racers. Zdradliwy jak Toros.
Ale Tak?
Ale skąd, ale to nie po tyle.
Nie.
Ja ci proszę troszkę mniej. A ja
Tutaj, proszę bardzo.
Witaj, przyjacielu. Nie idziesz na ceremonię preselekcyjną?
Wyścigi zaczęły mnie ostatnio strasznie nudzić.
Czym mogę ci służyć? Znajdziesz tu same najlepsze rzeczy. Maszyny, towary importowane, miejscowe. Zard ma wszystko, czego ci trzeba.
Możesz spojrzeć na tę część? Odpadła od mojego poprzedniego ścigacza.
<laughs> Przykro mi, nie zajmuję się częściami zamiennymi.
Mój ścigacz został zniszczony przez wybuch. To robota miejscowych. Przysłali mnie tu twoi kumple. Powiedzieli, że materiały wybuchowe to robota dla Zarda, bo to on je produkuje.
Sklep zamknięty!
Wracaj tu, skrabie!
Zapraszam do mnie, zapraszam. A co to?
Proszę o wystąpienie sześciu pozostałych pilotów.
Nadeszła nasza wielka chwila. Powodzenia, Molly.
Tylko piloci. Proszę wrócić na miejsce.
W takim razie popatrzę razem z Donwayem. Nie ma sprawy. No idź, Molly, śmiało.
Mhm.
Czemu tylko piloci mogą się bawić?
Dziewięćdziesiąt sześć zespołów zostało wezwanych na Aroasa. Teraz pozostało już tylko sześć. To cud, że doszliśmy aż tak daleko.
A! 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 Awatar.
No cóż, wyraźnie widać, że nie jesteśmy już w Kansas.
Gratulacje, dumni piloci! Toros, pułkownik Imperium Krogów. Rush z planety Bajrus. Specjalny wysłannik planety Adalu, Super Ścigacz.
Niezłe wdzianko.
Aika, książę Nourasi.
Książę Aika. A. No?
Reprezentantka ziemskiej koalicji Molly. Oraz Spirit, ambasador Filsu.
A. O, ja, ja znam tę twarz.
Nie, to nie może być on.
Będziecie ścigać się ze sobą na zmianę. Każde zwycięstwo daje jeden punkt. Po sześciu wyścigach trójka pilotów z najwyższymi wynikami zostanie nagrodzona awansem do wielkiego finału na planecie Oban.
Poradzę sobie, tato. Ale musisz we mnie wierzyć.
Pędźcie niczym wiatr, mistrzowie! W kierunku Obana, w kierunku najwyższej nagrody!
Czemu się na to zgodziłem? Wiedziałem, że będą kłopoty.
Wydaje mi się, że już najwyższy czas na małą spowiedź. Mów, co wiesz!
Nie rób mi krzywdy, błagam! No dobra, powiem wszystko. Wiem, kto to zrobił.
Kto to zrobił? Krogowie, tak? Planują jakiś kolejny atak? Jak dużo im tego sprzedałeś? Gadaj, no już!
Powiem, wszystko powiem. Mogę cię tam nawet zaprowadzić, ale błagam, nie rób mi krzywdy. A!
Dobra, no to idziemy.
Zwycięzcą pierwszego wyścigu zostaje Spirit!
A? Książę Aika.
Zdaje się, że ten twój chłopak dostał wycisk, ale w sumie to mu się należało.
Nie gadaj głupstw, Jordan. Musimy polecieć lepiej niż książę.
To nie będzie specjalnie trudne. On lata na robaku. Przecież ten książę to cienias. Czemu ona się tak nim interesuje?
A teraz zespół Ziemi kontra pułkownik Toros.
Zobacz, Molly, to krogowski trident. Właśnie ich użyli do ataku na ziemię.
Pamiętam je z obrazków w szkolnym podręczniku.
Posłuchajcie. Najważniejsze, że wchodzimy do tej rundy z czystym kontem. Wiem, że Toros jest mocny, ale to nie znaczy, że nie możemy z nim wygrać.
Hmm?
Już nieraz dokonywaliście niemożliwych rzeczy.
Nie zawiedziemy pana.
Chyba jeszcze nikt nie pokonał Torosa. Naprawdę pan myśli, że im się to może udać?
Jeśli ja nie będę w nich wierzył, to nikt nie będzie. Musimy sobie poradzić bez Ricka.
Wciśnij ten drugi pedał, on nas dogania!
Chcesz się ze mną zamienić, Jordan? Cała naprzód!
Jego prędkość przelotowa jest większa od waszej. Musicie nadrabiać na zakrętach.
Tak jest! Weź się w garść, Molly. Nie możesz zawieść Dona.
Wszystkie systemy w normie. Idzie jej zaskakująco dobrze.
Wyścig jeszcze trwa. To jest krok, Molly. Bądź czujna i trzymaj się z dala od ostrzy tridenta.
Aha.
A!
Trzymaj się, robimy beczkę!
Okej! Juhu! Dobra robota, partnerko!
Ty też nieźle się spisałeś, partnerze. Miej oczy otwarte!
On wróci.
A?
Mam bardzo złe przeczucia co do tego tridenta. Aaaa! Leci prosto na nas!
Za wcześnie na wyprzedzanie, Molly. Niech leci, bo inaczej staranuje Arrowa.
Rozumiem. To nie działa! Nie mogę go zgubić! Ale może... Chociaż uda mi się zwiększyć dystans!
Molly, co ty robisz?
Aktywowała hipernapęd!
Mm, no nie, ta dziewczyna mnie kiedyś wykończy. Molly, jesteś poza zasięgiem ostrzy. Wyłącz hipernapęd.
Aaaa! Błagam cię, Molly, uważaj!
Nie mogę go wyłączyć! Jest za wcześnie!
Aaaa!
Ej, co się dzieje? Jestem w niebie?
Jaki jest poziom paliwa?
Niski, ale nie krytyczny. Jeszcze trochę wytrzyma.
Krog już im nie zagraża. Jest za daleko.
Dezaktywuję hipernapęd.
No cóż, jestem pod wrażeniem. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że tak dobrze wam pójdzie.
Słyszałeś? Komplement od Donwaya! Nie myślałam, że dożyję takiej chwili.
A?
Utrzymujcie obecne tempo i obserwujcie poziom paliwa. Wyścig jeszcze się nie skończył.
<laughs> Chciałbym zobaczyć minę tego kroga. Mm.
Skończyliście zabawę, ludzie?
A?
Wesoło było patrzeć na te wasze żałosne manewry. Ale teraz trochę mi nudno.
Nie zatrzymujemy pana.
Żegnam!
A?
Hmm?
Co?
O nie!
A?
A?
Nikt nie oprze się sile krogów. Ziemia i reszta galaktyki muszą dostać nauczkę. Jak tylko zdobędę najwyższą nagrodę, wszyscy padną na kolana.
Molly, Jordan, słyszycie nas?
Molly, Jordan, zgłoście się!
A?
Oszukałeś nas, Toros, ty parszywy krogu! Zemścimy się, zobaczysz! Zapłacisz za to!
Da się to naprawić?
Cóż, teraz mamy dwa statki w cenie jednego. Ale na pewno możemy się pożegnać z hipernapędem. Zupełnie wysiadł.
Pojazdy zawsze można naprawić. Bardziej przejmowałbym się nimi.
Martwiłem się o nich od samego początku. Fakt, robili postępy, ale teraz osiągnęli kres swoich możliwości.
Gdybyśmy lepiej znali Tridenta, moglibyśmy go pokonać.
Zrobiliście co w waszej mocy.
Hmm?
Ale to nie wystarczyło, prawda?
Każdy wielki mistrz musi zaznać smaku porażki. Przynajmniej raz w czasie swojej kariery. Toros jest po prostu zbyt mocnym przeciwnikiem. To wszystko.
To, co powiedział, było miłe.
Ale sam w to nie wierzy. Jak zwykle.
A...
Zrobiłaś niezłą akrobację.
A?
Chcesz usiąść i porozmawiać o tym?
A jak myślisz?
Mm.
Neurasjańska kwatera jest tak blisko? O! A? Spokojnie, olbrzymie. Nie zrobię ci krzywdy. Zdaje się, że też miałeś zły dzień. A?
A.
Książę, trzymaj gardę. Nic dziwnego, że Spirit cię zaskoczył.
Molly? Co ty tutaj robisz? To nie najlepszy moment.
Pomyślałam, że chcesz pogadać. W końcu oboje przegraliśmy.
Nie słuchaj jej, książę. Każdy przeciwnik cieszy się z naszej przegranej. Ona jest szpiegiem i zrobimy z nią to, co robi się ze szpiegami.
A? O! Popatrz na mnie! Czy ja wyglądam na szpiega?
Ja to załatwię.
Hmm.
A!
Molly, zaczekaj!
A!
Czemu uratowałeś mnie przed Grorem? Po to, żeby mnie teraz załatwić?
Załatwić cię? A, o to ci chodzi. To... Przepraszam za to niemiłe przyjęcie. Nourasjanie są znani ze swojej gościnności. A. Chodź. To nie był najszczęśliwszy dzień.
Tak, dla nas obojga.
Książę Aiko! Książę Aiko!
Niestety muszę wracać. Wiesz, mój trener jest bardzo surowy i wymagający, ale chce dobrze.
Skąd ja to znam?
Zapomnij o dzisiejszym wyścigu. Jutro pójdzie nam lepiej.
Mhm.
Nie, nie, mistrzu, błagam, nic nie powiedziałem naprawdę. Nie!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Ewa Kania. Dialogi Berenika Wyrobek. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Katarzyna Łaska, Aleksander Mikołajczak, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Wojciech Solarz, Mieczysław Morański, Karol Wróblewski, Ewa Kania, Jarosław Domin, Dariusz Odija i inni.
Goodbye yesterday 繰り返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても僕はきっと平気さ。